Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Moim państwa gościem jest prezes Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Narciarskiego pod Stróżą w Lubawce, pan Zenon Król. Panie prezesie, czy w narciarstwie biegowym sezon zakończył się już?
Powiem tak. Koniec sezonu nastąpił chyba i już w narciarstwie i biegowym, i w biatlonie, bo w tym roku tak naprawdę staliśmy się bardziej klubem biatlonowym niż klubem narciarstwa biegowego.
Panie prezesie, siódmego dziesiątego marca w Dusznikach odbyły się Mistrzostwa Polski Młodzików i Młodzików Młodszych w biatlonie. Duży sukces odnieśli wasi zawodnicy.
Od trzech lat mm, trenerzy nasi, a więc Artur Bodzek i Iwona Dereń, no jakoś przekonali się do y, biatlonu. A to przekonanie wyszło też z tego, że jest możliwość kontynuowania kariery zawodniczej przez tych młodych ludzi właśnie w Czarnym Borze, w, Mela, w klubie Melafir Czarny Bór. Po prostu jest ta naturalna, naturalne przejście do grup starszych, które Melafir prowadzi. My takiej możliwości jak na razie nie mamy, dlatego też od lat współpracowaliśmy z Melafirem i w tym roku wsparliśmy ich zawodnikami, a z kolei oni nas wsparli y, przede wszystkim bazą sportową ich w postaci strzelnicy i karabinów, na które nas jeszcze nie stać finansowo, a tak naprawdę nie ma na chwilę obecną możliwości stworzenia magazynu broni. To jest pięta achillesowa działań klubu, dlatego też ten proces szkoleniowy jest utrudniony, bo na naszych opawskich trasach biegowych można biegać, czyli kształcić swoje <clears throat> umiejętności narciarskie. Niestety na strzelnicę trzeba jechać do Czarnego Boru i tu w tym momencie podziękowania dla Melafiru Czarny Bór, że nawiązaliśmy naprawdę bardzo fajną tą współpracę i wyniki, wyniki są, o których można poczytać, a tak na szybkiego mogę powiedzieć ostatnie zawody w Dusznikach Zdroju, sztafeta w składzie Ola Szajnowska, Weronika Dyczkowska, Oliwia Arendarczyk zajmuje pierwsze miejsce. Wychowankowie Iwony i Artura, którzy biegają dzisiaj pod barwami Czarnego Boru, a więc Kamil Cedzidło, Dominika Leśniara, Kornelia Arendarczyk To są nasi zawodnicy, wychowani przez nich, trenowani. No, w tej chwili przynoszą punkty i, i, i splendor dla Melafiru Czarny Bór, ale innej możliwości nie ma. Na razie jesteśmy my mali, słabi, ale jak widać już zawalczyli Artur z, z Iwoną i swoimi zawodnikami już na arenie krajowej są znani, tak jak przez lata jako klub biegowy byliśmy. Hasło pod Stróżą Miśkowice zawsze powodowało, że byli tacy, że o, nie będzie łatwo, bo oni przyjechali i w tej chwili jest to dużym sukcesem po tak krótkim okresie y, treningu i, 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 i uczenia się strzelania. No, są już dzisiaj wyniki. Y, no, akurat y, fajnie się złożyło, ponieważ y, w tym roku będzie jeszcze festiwal biatlonowy w, w Norwegii, nie pamiętam nazwy miejscowości, i tam trójka tychże naszych zawodników, a więc Oliwia Arendarczyk, Kuba Potoniec i, i Dominika Leśniara jako zwycięzcy lub drugie miejsca w, w swoich kategoriach wiekowych pojadą na taki festiwal. No, wspaniała nagroda, myślę, dla tych młodych ludzi. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, w tej chwili staramy się już sobie sami pomagać, próbujemy <clears throat> z, rozszerzyć naszą bazę sportową w Opawie. Być może, że już na pewno w tym roku będziemy mogli strzelać z karabinków elektronicznych.
No właśnie, spotykam się na zawodach właśnie jakichś takichkolwiek, nawet sam próbowałem strzelać z tej broni. No ciekawe.
Z elektronicznej, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. No coś, coś tam w, mamy w genach i, i, i szczególnie chłopcy, że broń, strzelanie jest jakieś takie bardzo ciekawe dla nich. I, i, I naprawdę tym sportem w tej chwili się wiele dzieci interesuje. Jest przede wszystkim sportem bardziej widowiskowym. Biega się na tych krótszych pętlach z, ze strzelaniami. No i, i tak jak długie lata, bo, bo klub od dziewięćdziesiątego szóstego roku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku istnieje, to dopiero od trzech lat no, zaczęliśmy właśnie to szkolenie biatlonowe. Są sukcesy i myślę, że na tym się nie skończy, bo tak jak powiedziałem, jeżeli stworzymy sobie jeszcze własną bazę treningową, to sukcesy będą na arenie na razie krajowej, a może i na arenie międzynarodowej.
Będąc na ostatnim memoriale zauważyłem już przygotowania, oświetlenie stadionu czy tras biegowych i szatnia, no coś tam się dzieje u was.
No więc po prostu trzeba stworzyć to sobie własne miejsce na ziemi. I tu, tu podziękowania dla różnych sponsorów, gestorów, między innymi Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego, Popiera nasze działania. W tamtym roku, kiedyś wcześniej postawiliśmy trzy kontenery szatniowe. W tym roku dołożyliśmy kontener sanitarny, jednym słowem ubikację, co jest, no, nie trzeba nikomu tłumaczyć, jest to sport ciężki, jest zima, a jak jest zima, jest zimno, jak to ładnie na filmie ktoś kiedyś powiedział. I, i, i tak prozaiczna rzecz jak W C no, w tej chwili jest naprawdę fajną sprawą i, i, i młodzież, no, nareszcie, nareszcie nie trzeba biegać do tej tojki czy w inne miejsca. Plany nasze właśnie idą dalej. Pod strzelnicę biatlonową już jest przygotowany teren. Tam będą osadzone tarcze właśnie na razie te do strzelania elektronicznego. Być może w jakiejś perspektywie rozszerzymy. To wymaga jednakże zezwoleń innych, a przede wszystkim no, musi być już przy ostrej broni, musi być mm, zrobione to zgodnie ze sztuką, żeby nie zagrażało zdrowiu, życiu innych. Mamy przyrzeczenie i wierzę w to, że pan dyrektor zespołu szkół w Lubawce dotrzyma słowa. Mamy obiecane pomieszczenie piwniczne, w którym będziemy chcieli zrobić własny magazyn broni, a to wymaga zabezpieczeń elektronicznych, monitoringu. Drzwi do takiego pomieszczenia około czterech tysięcy złotych. I trzeba będzie szukać sponsora, już się do nich uśmiecham i proszę, bo gdyby nie sponsoring ten naturalny ze strony budżetu gminy Lubawka, gdyby nie inni sponsorzy, to nie dalibyśmy sobie rady, bo za trzydzieści tysięcy złotych, które otrzymujemy z <clears throat> gminy, myślę, że jesteśmy dobrym ambasadorem popularyzującym gminę Lubawka, bo już w tej chwili znowu wszyscy będą pytać, gdzie jest ta Lubawka w tych klubach biatlonowych, a jest ich trochę w Polsce. Także myślę, że to, co nam budżet daje, jest w dobry sposób odpłacamy właśnie tymi wynikami.
Panie prezesie, ja spytam się, a te stroje, czy te narty, kijki, no nie jest to tanie.
Nie jest to tanie. Tak jak mówię, żeby ubrać narciarza biegowego, bo porównywalne są te, te kwoty, to tak bidnie, że powiem, pięć tysięcy złotych. Narty niestety łamią się, kije też. No do tego dochodzi jeszcze droga broń sportowa, której jeszcze swojej. Na razie mamy elektroniczne karabinki, ale będziemy szukali, jeżeli stworzymy sobie możliwości te właśnie magazynowe, inne, to będziemy chcieli mieć swoją własną broń i wtedy być może, że przynajmniej w okresie tym do końca szkoły podstawowej będziemy utrzymywali zawodników u nas w klubie, nie będziemy ich oddawać. Tak, tak całkiem uczciwie mówię, że trochę, trochę jest mi żal, że nasi zawodnicy robili punkty dla Czarnego Boru, ale inaczej się nie dało po prostu. Ale kolejny raz powtarzam, że dzięki tej dobrej współpracy z kolegami z Czarnego Boru, z klubem Melafir, te wyniki pojawiły się też u nas.
Komu należą się największe podziękowania za pomoc przy organizacji zawodów, sponsoringowi?
No nie, no nie, nie.
Lista jest długa, lista jest długa.
Lista, list, lista jest długa. Naprawdę duże kwoty otrzymujemy chociażby z jednego procenta. Dziękuję wszystkim tym, którzy ten jeden procent przekazują na rzecz naszego klubu. Patrzę na wprost, tam gdzieś w oddali jest bank spółdzielczy, nadleśnictwo. Jak obrócę głowę, pomyślę o Lubawce, państwo Czubowie, Kubacki, firma następna, która chociażby na memoriał, firma Textile z Lubawki nam uszyła piękne koszulki, w których, w których firma Lubatex. Nieprzygotowany jestem, ale żeby tak wymieniać, bo ta lista jest naprawdę długa. Powiem chociażby w mojej Opawie, jeżeli jest, są zawody, jeżeli rzucam hasło, że trzeba pomóc w, w wyżywieniu, w czymś, moje y, mamy, moje mamy moich zawodników, nasze mamy, babcie, ciocie, wszystko, nie ma, nie ma problemu. Wczoraj miałem nawet okazję na zebraniu wiejskim w Opawie podziękować, że jakoś tak w tej naszej Opawie się nam udaje organizacja tych imprez i, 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 i one idą w Polskę i świat. Mogę powiedzieć, że w tym roku poza biegiem Piastów, no do którego nie będziemy nigdy pretendować, ale poza biegiem Piastów chyba jedna duża masowa impreza, która się odbyła tu u nas w Opawie. Odwołano bieg Gwarków, inne biegi jakoś nie trafili z terminem. Nam się udało.
Panie prezesie, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.